Wiecie, że w Polsce nadal są takie regiony, niezadeptane przez turystów? Różnorodne, pełne lasów, jezior, zabytków, ciekawych miejsc i gór, w których praktycznie nie ma ludzi? Wiem, że w tym roku brzmi to niewiarygodnie, ale naprawdę, takie miejsca istnieją, na przykład w województwie opolskim. Mieszkam tu ponownie od paru lat i naprawdę wiem, co mówię. Cześć, tu Ewelina Gac, a to jest podcast z końca świata. O czym będziemy dziś rozmawiać? Oczywiście o Opolszczyźnie. Tytuł odcinka to przecież fantastyczne miejsca na Opolszczyźnie i jak je znaleźć. Większość z Was zapewne nawet nie była w tym województwie, a sporej części z Was może się wydawać, że nie ma tu nic ciekawego poza zamkiem Moszna, rzecz jasna, który w istocie jest pałacem i wielu myśli, że leży gdzieś na Dolnym Śląsku lub ewentualnie na Śląsku. Dziś postaram się odmienić Wasze spojrzenie na województwo opolskie. Zaczynamy. Co zobaczyć na Opolszczyźnie? Zacznę może od zamków i pałaców. Dolny Śląsk słynie z pięknych zabytków i może dlatego opolskie, które z nim sąsiaduje, nie jest aż tak znane z tego tytułu. Absolutnie nie znaczy to, że nie ma tu żadnych zamków czy pałaców. Część z nich można odwiedzić, część stoi opuszczona, a jeszcze inne stanowią budynki mieszkalne czy po prostu domy opieki, szkoły. Historia pisze różne scenariusze, ale dziś po prostu chciałabym podzielić się z Wami perełkami, które możemy znaleźć w tym regionie. Nie mogę ominąć zamku Moszna, który, tak jak już powiedziałam, naprawdę jest pałacem. I to z pewnością najczęściej odwiedzanym pałacem na Opolszczyźnie. Nie dlatego, że w regionie znajdują się same zamki. Powodów jest wiele, choćby słynne 99 wież czy 365 pokoi. Zamek Moszna stał się niezwykle znany, jak zaczął być nazywany Hogwartem. Sama odwiedzam go jakoś raz do roku, ale nie jest to jedyny pałac, który warto odwiedzić w województwie opolskim. Teraz jednak opowiem o Zamku Piastów Śląskich w Brzegu. Ten renesansowy zamek zwany jest też Śląskim Wawelem, a wejście od placu zamkowego jest tak pięknie i bogato zdobione, że można na nie patrzeć godzinami. Naprawdę. A to dopiero początek zwiedzania, zaczynając od dziedzińca, przez krużganki, wnętrza, aż po Muzeum Piastów Śląskich, choćby z wystawą sarkofagów dawnych Piastów. Wiem, że to ostatnie nie brzmi ciekawie, ale uwierzcie, robi to wrażenie nawet na ignorancie tego tematu lub ignorancie historycznym. Naprawdę. Kolejny zamek, który warto zobaczyć na Opolszczyźnie, to zamek w Rogowie Opolskim. Odkryłam go całkiem niedawno i z pewnością wybiorę się do niego po raz kolejny jesienią, bowiem przynależy do niego park, a za rzeką możemy zaobserwować siedlisko bobrów. Jego historia, jak to na Opolszczyźnie bywa, jest dość burzliwa i dokumentacja dotycząca jego powstania, tak samo jak przedwojenne zdjęcia wnętrz, stanowią póki co nieosiągnięte marzenie.
Pewnie dlatego legend wokół zamku w Rogowie jest tak dużo, tak samo jak tajemniczych historii. Mogłabym opisać kilka z nich, tak samo jak mogłabym opowiedzieć o kilku zamkach i pałacach, choćby o tym w Niemodlinie czy w Kopicach, ale przejdę dalej do ciekawych, niebanalnych miejsc na Opolszczyźnie. Miejsc takich jak choćby Fabryka Robotów, czyli miejsce, które zainteresuje nie tylko dzieci i miłośników robotyki. Z pozoru zwykłe muzeum w środku zawiera więcej skarbów niż można by się spodziewać. Choćby autentycznej wielkości roboty inspirowane filmami science fiction, takimi jak androidy czy cyborgi. To wszystko w fabryce robotów stworzonej przez pana Sebastiana, przez praktycznie jednego człowieka. To unikatowe miejsce w Polsce, a może nawet w Europie. Kolejne z niezwykłych, magicznych miejsc nie tylko na skalę województwa, ale też całego świata to Zagwiździe. W tej niepozornej wsi, w parafialnym ogrodzie botanicznym znajduje się miejsce mocy, czyli czakram położony w miejscu skrzyżowania podziemnych żył wodnych. Można czerpać z niego pozytywną energię prosto z ziemi. I uwierzcie, za każdym razem jak tam byłam, nie spotkałam nikogo poza szaro-burym kotem. Bo miejsc znanych tylko mieszkańcom danego regionu jest o wiele więcej. Choćby niezwykła przeprawa przez Odrę, którą kojarzą może tylko osoby z powiatów takich jak Krapkowicki czy Kędzierzyńsko-Kozielski. Pozostali mogą być zaskoczeni faktem, że przez Odrę nadal można przeprawić się promem. I to dość ciekawym promem, bo prom rzeczny Józef jest naprawdę niezwykły. Żeby na niego trafić, trzeba pojechać do Zdzieszowic lub Mechnicy. Prom działa od 1903 roku i co jest w nim niezwykłe, napędzany jest ręcznie za pomocą techniki dolnolinowej. Tak, kierowcy często pomagają w przeprawie i z tego co słyszałam, dla dzieci to jest naprawdę niezwykła przygoda. Jeśli jesteśmy przy dzieciach, to myślę, że może zainteresować ich basen. Basen tuż przy Arboretum w Lipnie. Powstał jeszcze przed wojną w 1934 roku i właśnie tam niemiecka drużyna przygotowywała się do Mistrzostw Olimpijskich 2 lata później. A jeśli nie mamy ochoty na pływanie, to można właśnie wybrać się do owego arboretum. Najpiękniej jest oczywiście wiosną, kiedy kwitną różaneczniki. W Lipnie są naprawdę ogromne i robią wrażenie prawdziwego, tajemniczego ogrodu. Później, kiedy przychodzi lato, również jest pięknie. Co prawda nie ma różaneczników, ale znikają też ludzie i można zaznać prywatności, można robić zdjęcia, sesje zdjęciowe. Lipno to jest naprawdę piękne miejsce, nie tylko na skalę Opolszczyzny, ale moim zdaniem ogólnopolskie.
Jeśli jednak chcemy podążać troszkę innym szlakiem, może szlakiem zwierząt, warto wybrać się choćby do Murowa i okolic, bo to prawda, na Opolszczyźnie nie mamy wszystkiego, na przykład nie mamy żubrów, ale za to możemy znaleźć borsuka. Miejsca, w których był widziany, oznaczone są specjalnym znakiem, które można zobaczyć m.in. pod Murowem. Jeśli nie chcecie szukać borsuków, bo interesują Was choćby susły, trzeba wybrać się do Kamienia Śląskiego. Chociaż susły w Polsce praktycznie całkowicie wyginęły, to od kilkunastu lat trwają próby przywrócenia ich do środowiska. Pierwsze stanowisko powstało na Opolszczyźnie, a dokładniej w Kamieniu Śląskim, tuż w sąsiedztwie małego lotniska. Susły morenowe w pochmurne i zimowe dni siedzą cały czas w norze, a według danych co roku jest ich więcej. Za to obserwować można je właśnie latem, w słoneczne dni. Mówiąc szczerze, spędziliśmy tam trochę czasu, no tak ponad godzinę na obserwacji i zauważyliśmy z daleka może dwa susły. Ale może wy będziecie mieć troszkę więcej szczęścia? Nie jest to nic łatwego, ale warto spróbować. Jeśli jednak wolicie podążać za historią, Ozimek volans to największy latający gad z Krasiejowa, który żył na terenie dzisiejszej Polski. Właśnie w Krasiejowie dokonano odkrycia szczątków dinozaurów, w tym znanego pod nazwą Silesaurus opolensis. Powstał tam właśnie Jura Park, w którym możemy odkrywać historię, która dziś wydaje mi się być całkiem nierzeczywista. A jednak szczątki dinozaurów w Krasiejowie to część dzisiejszej historii. Podążając za historią, myślę, że warto wybrać się do Rożnowa. To tam w Polsce można zobaczyć piramidę. Nie mogłam uwierzyć, że takie miejsce znajduje się na Opolszczyźnie, a ja wcześniej o nim nie wiedziałam. To było kilka lat temu. Oczywiście ta piramida w Rożnowie jest sporo mniejsza od tych w Egipcie, no bo ma tylko 8,5 metra wysokości. Piramida powstała jako grobowiec rodu von Ebenów. Położona jest przy pięknym drewnianym kościółku, których w okolicy jest całkiem sporo i to też może być pomysł na całodzienną wycieczkę rowerową. Możecie też zajechać przy okazji do Laskowic. Co tam jest ciekawego? Tak naprawdę nie wiem, co zaintrygowało mnie bardziej, piramida w Rożnowie czy mumia w Laskowicach. Aby odkryć nieznaną tajemnicę województwa opolskiego, trzeba umówić się na spotkanie, bo dostęp do mumii jest ściśle strzeżony. Jednak nawet przyjeżdżając niespodziewanie możemy zobaczyć pamiątkową tablicę na temat zmumifikowanego ciała hrabiny. Nie podejrzewałam, że rzeczy, które istnieją w odległych krajach, znajdziemy całkiem niedaleko. Zanim przejdę do opuszczonych miejsc, legend, historii i natury, chciałabym powiedzieć, jakie miasta poza Opolem warto odwiedzić. Tak naprawdę jest ich sporo. Można pojechać do Brzegu, do Kluczborka, ale moim punktem numer 1 jest zdecydowanie Nysa. Jest zadbana, położona rzut beretem od Gór Opawskich, z historycznymi ciekawostkami i fortami. A tak naprawdę każdy znajdzie tu coś dla siebie. Choćby Jezioro Nyskie, które jest piękne nie tylko w sezonie.
Jeśli jednak wybierzecie się do Opola i zastanawiacie się, które muzeum odwiedzić, sama uwielbiam skansen w Opolu, ale jest jeszcze jedno muzeum, które po prostu trzeba tam odwiedzić. Nie chodzi mi o Muzeum Polskiej Piosenki, tylko o coś bardziej nieszablonowego, coś ciekawego, a mianowicie o Kamienicę Czynszową w Opolu. Muzeum w Opolskiej Kamienicy jest jednym z tych, które zawsze polecam przyjezdnym. Jest niezwykłe zarówno ze względu na bogatą ekspozycję, jak i możliwość odkrycia historii i wnętrz mieszczańskich z lat 1890 do 1945 roku. Co ciekawe, Kamienica Czynszowa w Opolu zachwyca nie tylko pasjonatów historii czy dzieci. Ja sama wracam tam co jakiś czas, tylko lub też aż, <laughs> żeby zobaczyć, jak kiedyś się żyło. Nie chcę dziś zbyt dużo opowiadać o miastach, dlatego po prostu przejdę do opuszczonych miejsc w województwie opolskim. Zacznę od Kamieńca, opuszczonej wsi niedaleko Kluczborka. Tak naprawdę, kiedy usłyszałam o zapomnianej, opuszczonej wiosce, byłam pewna, że będzie to takie miejsce, które mnie przerazi. Na miejscu okazało się, że jest trochę inaczej, bo Kamieniec to miejsce, które po prostu musi odwiedzić każdy miłośnik natury. Rezerwat przyrody jest pełen kwiatów, różnorodnych gatunków motyli i sielskiego spokoju. To wszystko oczywiście latem. To miejsce, w którym dosłownie przenosimy się w czasie. A sama historia wioski jest zaskakująca, bo jakoś 100 lat temu mieszkało tam prawie 200 osób, dokładnie 159. Obecnie znajdziemy tam kilka domów, część z nich jest w bardzo złym stanie, a pozostała część po prostu podbija serce. Trochę inaczej jest w Kluczniku, czyli nieistniejącej już wsi na terenie Łambinowic, również w województwie opolskim. Historia wsi jest niezwykła i po części budzi grozę. Z jednej strony miejscowość należała do bogatszych, z drugiej położona była tuż przy obozie w Łambinowicach. Po wojnie można powiedzieć, że role się odwróciły, a część mieszkańców Klucznika została przewieziona właśnie do łambinowickiego obozu pracy. Kilka lat po wojnie wieś rozebrano, a cegły pojechały na odbudowę zrujnowanej Warszawy. To jest prawdziwa historia, dlatego dość mocno chwyta za serce. Przejdę może do czegoś lżejszego, czyli opolskich legend, takiej jak legenda o Studzionce. Bo w województwie opolskim usłyszymy wiele legend i jeszcze więcej historii. Ta o Studzionce jest szczególnie popularna, bo opowiada o źródełku, które uzdrowiło rolnika Szymona i wielu innych mieszkańców wsi. Co ciekawe, w miejscu źródełka nadal znajduje się kapliczka, a do tego nadal można tam nabrać wody, pomodlić się czy po prostu odpocząć po przejażdżce rowerowej. To wszystko w regionie Dąbrówki Łubniańskiej. Byłam, piłam, odpoczywałam, a po wszystkim pojechałam na szlak czarownic w dawnym Księstwie Nyskim.
Mało osób wie, że południowa część Księstwa Nyskiego to miejsce, w którym szczególnie prześladowało się czarownice. I to niestety prawda. Szlak wiedzie przez Polskę i Czechy. Na Opolszczyźnie miejsca związane z czarownicami to m.in. Głuchołazy, Nysa czy Góry Opawskie. Warto zgłębić tę historię i dowiedzieć się, kim tak właściwie były czarownice i dlaczego zostały skazywane na śmierć. Dziś Wam o tym nie opowiem, ale wrócę do Dąbrówki Łubniańskiej, bo to tam znajduje się największy i najpopularniejszy park krajobrazowy w województwie, czyli Stobrawski Park Krajobrazowy. Zobaczymy tam choćby piękną Dolinę Odry, bory sosnowe czy wydmy. Tak, wydmy znajdziemy przecież nie tylko w nadmorskich okolicach, bo również na południu Polski, a nawet w zielonych lasach Opolszczyźnie. W Stobrawskim Parku Krajobrazowym zobaczymy ponad 100 wydm pochodzenia polodowcowego, gdzie dokładnie między innymi w okolicach Łubnian czy owej Dąbrówki Łubniańskiej, gdzie znajduje się słynne źródełko. A kolejny park krajobrazowy znajduje się w Górach Opawskich. Położone w Sudetach Góry Opawskie nie są szczególnie oblegane przez turystów. Tak naprawdę w Polsce jedynie Biskupia Kopa jest popularna. Ale ja jestem zdania, że może to i dobrze, dzięki temu, że nie ma tam ludzi, żadna polana nie jest wydeptana, a spacerując po szlaku możemy posłuchać śpiewu ptaków i szumu lasu. Człowiek tam często to rzadkość, a teraz jest naprawdę sporo. Jednak jeśli nie chcecie wybierać się na sam południowy kraniec województwa, to możecie wybrać się na wulkan. Wulkan na Górze Świętej Anny. I tutaj tak mi się po prostu wydaje, że na pewno nie wiedzieliście, że 27 milionów lat temu na terenie dzisiejszej Góry Świętej Anny powstał wulkan. Mi wydawało się to nieprawdopodobne, aż do momentu odwiedzenia geoparku. Oczywiście, obecnie zobaczymy jedynie fragment komina wulkanicznego, jednak i on pobudza wyobraźnię. A na Górze Świętej Anny jest więcej ciekawych miejsc. To w końcu kolejny park krajobrazowy. Poza parkami krajobrazowymi znajdziemy inne miejsca w kręgu natury, choćby takie jak Silesia w Opolu. Nie wiem, czy w Opolskim jest takie malownicze jeziorko jak Silesia, to znaczy to jest kamionka, czyli były kamieniołom, ale w słoneczne dni po prostu razi w oczy swoim egzotycznym turkusem. I tak, nadal nie jest tak oblegane jak typowe polskie Malediwy. A jak już jesteśmy przy wodzie, to ja po prostu uwielbiam spacerować wzdłuż rzek i jezior i powinnam nagrać o tym kolejny odcinek. Dzisiaj jedynie napomknę o moim ostatnim odkryciu. To starorzecze Odry w okolicy Straduni. Jest niezwykłe, bo nie dość, że woda tam jest niezwykle spokojna, to w końcu starorzecze, to krajobraz odbija się w wodzie pięknie, niczym z malowanej pocztówki. Poza tym można obserwować tam ptaki. Z tego co wiem, w tym roku można było zobaczyć m.in. bociany czarne, różne czaple. Mi udało się upatrzyć czaplę białą. Miejsce jest niezwykłe nie tylko dla ornitologów, bo więc spacerując w kierunku Zdzieszowic można zobaczyć m.in. wydrę, która w sumie łatwiejsza jest do usłyszenia, jak rzuca się po wodzie, niż do sfotografowania.
Tak naprawdę nie wiem, kto powiedział, że w Opolskim jest tylko Moszna i można jechać dalej. Jednak wiem, że nie miał racji, nie ma co ukrywać. Sama co roku odkrywam na Opolszczyźnie coś nowego. A kiedy opowiadam o tym, co można tu zobaczyć, czy jakie historie poznać, zawsze spotykam się z zaskoczeniem. Niezależnie od tego, czy ktoś jest z Warszawy, z Gdańska, czy z Opola. Ciekawa jestem, jakie miejsca zainteresowały Was najbardziej. A jeśli jesteście z Opolskiego i chcielibyście coś dodać, to napiszcie do mnie. Do usłyszenia. Ewelina.